Aby dodać klienta lub zarządzać nim ze swojego konta Hydrawise, zacznij od naciśnięcia ikony zarządzania klientami w prawym górnym rogu. Wybierz opcję Dodaj klienta spośród opcji dostępnych na stronie. Klienta można dodać z dostępem do oprogramowania Hydrawise lub bez niego. W tym przykładzie zostanie skonfigurowany klient z dostępem do usługi Hydrawise. Wprowadź imię i nazwisko klienta. Dodaj żądany adres e-mail do rejestracji konta. Opcja Wyślij e-mail rejestracyjny do klienta powinna pozostać włączona, aby klient mógł otrzymać wiadomość e-mail dotyczącą rozpoczęcia rejestracji. Naciśnij Kontynuuj. Na stronie ustawień użytkownika można skonfigurować dostęp klienta do oprogramowania nawadniania. W ramach uprawnień klienci mogą uruchamiać strefy i modyfikować lub wyświetlać konfiguracje. Umożliwiając klientowi modyfikację konfiguracji, klient może zmienić dowolne programowanie swojego systemu nawadniania. Po zakończeniu dokonywania wyboru naciśnij przycisk Wstecz w lewym górnym rogu. Na tej stronie w sekcji wysyłania powiadomień możesz wybrać, czy ty lub nowy użytkownik może otrzymać powiadomienie. W tym przykładzie wybrany zostanie nowy użytkownik. Naciśnij strzałkę wstecz w lewym górnym rogu. Naciśnij Kontynuuj. Aby dodać sterownik, dostępne są trzy opcje ustawień. Użyj kreatora, aby skonfigurować sterownik od początku. Można również skopiować program z innego sterownika lub przenieść wcześniej skonfigurowany sterownik z własnego konta. Aby skonfigurować sterownik bez wcześniejszego programowania, wybierz opcję Użyj kreatora, aby skonfigurować sterownik. Następnie naciśnij Start. Możesz wpisać nazwę użytkownika w odpowiednim polu. Świetne opcje dla nazwy sterownika to nazwa klienta lub nazwa ulicy, aby łatwo zidentyfikować jeden z wielu sterowników dla klienta. Naciśnij Kontynuuj. Dodaj numer seryjny sterownika znajdujący się na sterowniku lub jednym z modułów. Naciśnij Kontynuuj. Sterownik powinien być już połączony z siecią Wi-Fi. Można to zrobić na sterowniku. Wybierz Pomiń i naciśnij Dodaj program. Dodaj nazwę programu. Jako typ programu wybierz synchronizację czasową lub wirtualną korektę z poziomu czujnika Solar Sync.
Można wybrać dni tygodnia, w które program ma nawadniać, naciskając pole pod napisem Dni nawadniania lub zezwolić programowi na nawadnianie każdego dnia. Aby dostosować częstotliwość tego programu, dodaj różne pory dnia do nawadniania. Obecnie program ten jest ustawiony na nawadnianie codzienne o piątej rano. Następnie dodaj strefy, które wymagają tego harmonogramu nawadniania. Naciśnij kółko obok każdej strefy i ustaw czas, przez jaki wymagane jest nawadnianie. Po zakończeniu naciśnij przycisk Wstecz. W dolnej części strony można włączyć lub wyłączyć wyzwalacze Predictive Watering, aby jak najlepiej dopasować je do potrzeb programu. Po zakończeniu konfigurowania programu naciśnij przycisk Dodaj. Możesz kontynuować dodawanie programów lub pominąć i skonfigurować więcej programów w późniejszym czasie. Czujniki lub przepływomierze H C można również dodać do sterownika podczas konfiguracji lub w późniejszym czasie. Jeśli w tym momencie nie będą dodawane żadne czujniki, naciśnij przycisk Pomiń. Aby skonfigurować lokalizację sterownika, należy włączyć opcję lokalizacji, aby automatycznie znaleźć lokalizację sterownika lub wprowadzić adres ręcznie. Naciśnij przycisk Kontynuuj, aby zakończyć konfigurację sterownika klienta. Konfiguracja sterownika klienta została zakończona.